Mamy jeszcze maskę antysupresyjną i mamy wersję dwie, chociaż ja tutaj niestety pokażę tylko Państwu jedną wersję, ze względu na to, że drugą mam tylko i wyłącznie w gabinecie, a w, w domu nie. Zobaczcie, maskę antysupresyjną zawsze kładziemy na coś. Zawsze kładziemy na jakiś tekst, na tekst książki, na tekst ćwiczenia. Możemy położyć maskę antysupresyjną na zadanie do dali w misiu okulisiu i próbować e, poprosić dziecko, żeby odczytywało razem z okularami czerwono-zielonymi, tak? Patrzy na dal i musi rozszyfrować zadanie w okularach czerwono-zielonych. Być może będziecie korzystać z maski antysupresyjnej, już pokażę. W przypadku właśnie ćwiczeń do tego zaklejania oka, ale gdy korzystacie z maski antysupresyjnej, pamiętajcie, już wtedy oka nie zasłaniajcie, bo dziecko musi widzieć obuocznie. I wtedy, gdy mamy zadanie do dali, to na zadanie do dali tę maskę wieszamy albo kładziemy maskę na zadanie do bliży, zależy co chcecie. Dziecko jest w swojej korekcji, jeżeli ją ma, na to zakłada okulary czerwono-zielone, patrzy na zadanie do bliży albo do dali w masce, które jest jakby przykryte maską antysupresyjną i dopiero rozwiązuje zadanie. Wtedy ćwiczycie odtłumianie, jeżeli jest, jeżeli potrzebujecie. Jeżeli już jest oko odtłumione, to jednoczesną percepcję i właśnie widzenie obuoczne. Znowu może to być tak, że będziecie ćwiczyć właśnie stricte w terapii niedowidzenia czy zeza, ale być może maska antysupresyjna będzie wspomagała właśnie dzieci z korowym zaburzeniem widzenia, z autyzmem, tak, poprzez to, że będzie dodatkowo odbijała światło, będzie się mieniła, będzie się świeciła i wtedy może być lepszy efekt w postaci skupienia, uwagi wzrokowej czy koordynacji oko-ręka. Zatem jakby tu mamy maskę, ona tak jak powiedziałam jest A cztery, ale również na Ćwiczę oko są maski A pięć, także również pasy są pionowe i w formacie A pięć. Pamiętajcie, że zawsze pasy kładziemy, jeżeli spojrzenie przechodzi w ten sposób dziecka, to tak, żeby przechodziło przez pasy i zielone, i czerwone. Nie może być tak, że położycie w ten sposób, a dziecko czyta, bo wtedy czyta jednym okiem tu, tu jednym i drugim, tu czyta drugim, tak? Żeby jakby tego nie pomylić, zawsze stawiamy maskę w taki sposób. I maska ma to do siebie, że możecie ją położyć na podręcznik, na monitor komputera, Potem też pamiętajcie, że trzeba przystosować oświetlenie, żeby nie dać zbyt dużego, żeby nie prześwietlić maski, bo wtedy przeniesie całość, tak, oświetlenia przez to, na co dziecko patrzy, ale okulary dziecka, na to okulary czerwono-zielone i maska antysupresyjna na to, co czyta, albo na jakieś ćwiczenia, zabawy, niezależnie jakie by to były. Przy masce, zarówno tak samo jak przy kartach odtłumiających, czy przy grze Spy Eye, nie zaklejamy żadnego z oczu, tak? Czyli warto o tym, warto o tym pamiętać. I teraz w przypadku maski znów pierwsze podstawowe działanie to jest działanie odtłumiające, ale również właśnie ruchy oczu, percepcja wzrokowa, akomodacja przy okazji może być również ćwiczona i to, co powiedziałam, przy korowych zaburzeniach widzenia może również pobudzać pacjenta do patrzenia poprzez ten efekt jakby świecenia, migotania, no takiego ruchu, tak? Czyli jest to bardzo, bardzo fajny efekt i część dzieci na tym lepiej zareaguje.